No to ile pani musi wydać teraz na weekend, tak na obiad, kolację, śniadanie?
Normalnie. A ze 200 zł, dobre.
200 zł.
No.
To dużo pani wydaje. To kilka weekendów i po emeryturze może być niektórzy.
No dużo. No, a emerytury jest moja?
Właśnie, jak pani wygląda ta emerytura? Jest 3000 chociaż?
Panie, co pan chory? 180, 1800 zł.
Ile lat pracy było?
35.
A co się stało? Za po tylu latach powinno być 4000.
Co się stało? Mówię, poszliśmy na wcześniejszą emeryturę, a nie płaciły nam od ZUS-u.
Ale wiedziała pani o tym, że nie płaciły, czy pani po prostu po latach się...
A skąd? A skąd? Dopiero po latach.
Czy pani po latach się okazało?
Jak się...
To pani musiała się dopiero zdenerwować.
Nic ci nie dołoży, będziesz się No.
Tragedia. Te trzynastki, czternastki pomaga to w ogóle coś, te wszystkie dodatki?
A pan wie wszystko, bo przecież cóż pan nie wie, czy...
Tak jednorazowo. A na co pani najwięcej wydaje? Tak, na co najwięcej idzie u pani?
A na leki.
Darmowych nie ma? Nie, nie się pani skorzysta z darmowych. Jak pani wszystko płaci, zostaje coś?
A no zostaje. Czasami. <laughs>
No luksusu chyba nie stać, nie? Jakiś czas raz w roku.
Panie kochany.
A nie ma szans.
Dobra, pogadaliśmy się.
Na czym da się oszczędzić? Ostatnie pytanie. Na czym pani oszczędza? Prąd, woda, gaz, jakiś, nie wiem.
A no niczym się nie oszczędza, panie.
No nie wiem, niektórzy gaszą światło na przykład, mniej żarówek, kaloryfery przykręcają.
No oszczędza się, no nie myje się tak człowiek, wie pan. Trzyma się gary, wszystko się myje raz na dzień.
100 zł teraz do internetu nagrywam. Czy dużo się kupi za 100 zł w tych czasach?
Zależy, co chcesz, chłopie, kupować.
No na weekend, obiadek, żeby był, kolacja, śniadanie. Tak na...
Nie znam się na tym, panie.
No pani tak dziennie ile może wydać, jak pani idzie na zakupy?
Kupują mi w chałupie wszystko.
A.
To ja nie kupuję wcale.
Pani córka, tak?
No.
Jak się pani żyje na tej emeryturze finansowo teraz? Starczy na wszystko?
Zależy, z której strony patrzeć. Jak się ładnie chce zjeść dobrze, ubrać, to mało.
No, dużo osób tu za 2000 ma. Da się przeżyć za 2000, 2,5 powiedzmy?
Trzeba tak cienko, żeby starczyło.
A u pani 3000 jest chociaż tak mniej więcej? Nie ma też.
Nie, u mnie daleko jest do 3000.
I pani nie narzeka? Większość narzeka przy tak.
Nic z tego, że co się będzie narzekać.
Trzeba myśleć pozytywnie.
Trzeba myśleć pozytywnie i do przodu.
Do przodu. Da się na czymś oszczędzić w tych czasach?
<laughs> No jak się nic nie kupi, to się oszczędzi.
Czy na jedzeniu?
No cienko, jak mówię, cienko.
Można nic nie jeść i na prądzie da się, po ciemku ludzie już tu siedzą, jak nagrywam, kaloryfery przykręcają.
To wszystko cienko trzeba i cieniutko. Jak się nie ma dużo, to się człowiek nauczy cienko i się idzie do przodu.
Kiedy było w Polsce najlepiej dla pani? Czy za komuny, czy za PiSu, czy teraz? Kiedy tak się pani najlepiej żyło? Tak, żeby pani najspokojniej.
Mi się zdaje, że zapisu, tylko że bardzo teraz narzekają na ten PiS, ale to jest wszystko.
Tak. Czyja wina?
Ja tylko tyle powiem, że a tamci to nie kradli, z PO nie kradli, a odpowiedzieli za...
A co dobrze zrobił PiS? Pani zadowolona ze swojej emerytury?
Oj, nie bardzo.
Nie bardzo. Jak to wygląda u pani, tak w skrócie? 3000 jest, chociaż nie ma.
1800.
1800? Ile lat pracy było?
Było z 20 lat, 20, 30 chociaż, no, 25.
No, 25 powiedzmy.
I za 25 ile powinno być według pani? Za 25 lat pracy minimum ile powinno być?
No takie drożyzny, wie pan, to chociaż 3000.
Właśnie. Pani nie chce 10, chociaż 3, żeby było.
Chociaż 3, żeby było.
Jak pani sobie teraz radzi? Wystarczy na wszystko? Czy musi pani pożyczać, jakieś kombinacje robić?
Pożyczać nie pożyczam, bo na razie z mężem żyjemy, mąż ma lepszą.
A, czy są dwie? Lepszą ma? A, jak pani byłaby sama, powiedzmy za tą kwotę...
Oj, to tragedia.
Tragedia. Da się na czymś oszczędzić przy takiej emeryturze?
Nic, kochany.
Prąd. No niektórzy przy telewizorze żyją, czy przy innej żarówce energooszczędnej.
No,
Wodę przykręcić, czy kaloryfery, czy...
może się jeszcze tak nie przykręca, wie pan, bo może, ale jedna emerytura to by na nic nie starczyło.
Za mało. Te dodatki pomagają trzynastki, czternastki, czy nic? Czy coś innego pani by wolała zamiast trzynastek?
Nie, chyba coś innego, żeby była...
Bo niektórzy mówią, że to ochłap taki, że to za mała, że ograniczona.
Nie, żeby była większa emerytura po prostu.
Ta stała.
Pewnie, że tak.
Czy pani chce, żeby te 3000 by było na głowę, to już jest możliwie.
No to by było.
A żeby tak na wszystko opłacić, już tak konkretnie rzecz, to ile by potrzeba było tej